Co robisz?
Hello. Sprzątam sobie.
A co sprzątasz?
Mój nowy telefon. <laughs> Weź!
Co twoje nowe?
Nowe auto. Pierwsze nowe auto.
Co to za auto?
Citroen Saxo.
Jaki silnik?
jeden jeden, rok dwa tysiące drugi.
Weź otwórz maskę. Ho, otworzysz i opowiesz mi coś o tym samochodzie. No dziewczyno, widać, że się znasz.
A jest ten haczyk?
Jest tutaj, po prawej. Zresztą, ty nie wiesz, gdzie w twoim samochodzie jest haczyk?
A gdzie się go zakłada?
No, przy kielichu, od lewej strony kielicha.
To?
Tak, to. Kurde, wiesz co to jest kielich?
Nie, po prostu zobaczyłam coś takiego. Jak ja mam to tam włożyć?
No puść już po prostu maskę.
Aha.
No i co to jest za bestia?
A ty mnie teraz pytasz?
No.
<laughs> Co ja mam ci tutaj mówić? Od... Nie wiem, ile, ile on ma w ogóle.
sześćdziesiąt koni. Dziewczyno, to nie są jakieś tam byle jakie rzeczy, to już jest czym przypierdzielić.
No, no więc dokładnie tyle koni. Ile było? sześćdziesiąt?
No.
No.
Masz jakieś plany związane z tym samochodem?
W przyszłości na pewno. Jak na razie trzeba się nauczyć jeździć.
Jakie? No przecież śmiało możesz jeździć, umiesz.
Mhm.
Mówię ci.
Mhm.
To co będziesz robiła?
Zmieniała kolor.
Tak? Na jaki?
No tego jeszcze nie.
Może żółty.
Może żółty.
No ale takich się nie spotyka na drogach.
No to będzie wyjątkowy.
A nie chcesz kupić ode mnie felg? No, no, to znaczy felgi mogę ci oddać, ale musisz sobie kupić dystanse.
Ty, biały? No. No ile kosztują dystanse?
Sześć stów.
No to... W przyszłości.
Dziewczyno, dostajesz, dostajesz elegancie felunie z tej żabci z kozacką sportową oponą i to w kozackim stanie. Szeroka stal. Musisz sobie je poczyścić trochę, bo żabka stoi. Jest nieużywana. Ale jak wyczyścisz, to będzie biała, piękna felga. Patrz, jaka ta z tyłu jest szeroka.
No, biało-różowa.
Ten różowy się zmyje. I co to jest?
No i mogę ci dorzucić dwie felgi od Smarta. Właśnie, jakby ktoś chciał kupić felgi od Smarta, to ja mam do sprzedania. Oddam tanio. Opony, śmietniki, od razu mówię, popękane są. Ale felgi mogę oddać. Praktycznie w cenie złomu. I tak w sumie by tam wylądowały, no nie mam pomysłu na nie. Fajnie by było zbudować trajkę i zajebiście by się nadały, bo wrzuciłbym silnik od, od Ninja, bo mam jeszcze jeden. I taka trajka by nawet fajnie popindzialała. Ale no nie mam na to czasu ani, ani siana luźnego, więc nie chcę sobie wymyślać dodatkowych rzeczy, bo się zajaram i zacznę to robić, a to się skończy tym, że nie skończę malucha i będzie to się tak w kółko ciągnęło. Fritz?
Nie, to był ten w okularach.
No Fritz.
Ale ślimak jak się nazywał?
A tam był ślimak?
No co go hodował w tym słoiku?
Nadia.
O, to go nazwę Nadia.
Yy, tak więc korzystając z okazji, jak już mamy otworzoną tą klapę, to się pokusiłem o to, żeby w sumie wykręcić filtr powietrza, zobaczyć, w jakim on jest stanie. Docelowo Julka chciałaby chyba stożek, tak więc da się to szybko, łatwo i przyjemnie zrobić.
<laughs> Ty to ustaliłeś.
A nie chciałabyś stożka?
Ja nie wiem, co to jest, chłopie.
No filtr powietrza stożkowy. Dużo ładniejszy, estetyczniejszy, krótszy.
No chciałabym, chciałabym.
O, widzicie. Yy, tak więc no, żeby to zrobić, to najpierw muszę ogarnąć narzędzia, więc widzimy się za chwilę. Jesteśmy na etapie już wyciągania samego filtra. Puszka jest już luźniutka. Ło, nawet cała puszka wyszła, nie chciałem, żeby cała wyszła. Co dziwne, jest tu olej. Ale sam filtr nie wygląda źle. Skąd ten olej? A, tu jest odma olejowa chyba. Tak, jest odma olejowa. Okej, to nie ma żadnego strachu. Tak więc, no cała ta pucha wylatuje tak czy siak. Jak to się trzyma do tego? Jak to się trzymało? W sensie, no to na pewno jest przyczepione do przepustnicy.
Nie wiem.
No ale to po by było skręcane? Jakoś poskładałem. Masz wszystkie śrubki, nie?
No. Cztery.
Jak cztery? Jest dwa.
No cztery mi dałeś.
A, bo to ta nie wyszła, okej. Bo wyciągnęliśmy ją razem z tym. No chuj, no to wyciągam tą puszkę całą. I se skręcę tu, co się będę męczył, nie? Myślisz, że to dobrze robię? Ta puszka jest tu tak.
No nie wiem.
Więc damy sobie to.
Jakoś tak. Coś nie chce wchodzić ten filtr do końca. Nie no, to elegancko was. No to cyk. Cyk. No i lecimy ze śrubami. Wszystko jest bajunia. Jest pierwsza. I pyk. No i dodaj gazu.
Pier...
Potrzebna ci ta jedna.
Nie, myślę, że nie.
Tam i tak jest trochę oleju, to uszczelnia do, <laughs> dokładnie ten, ten filtr.
Co tam jedna śrubka w tą czy w tamtą? Co za różnica.
W sumie to tak. Ale żeby nie było, zobaczę, czy gdzieś jest.
<laughs> Na pewno znajdziesz. Powodzenia.
Odpalę nawet latarkę. Kur... Low battery.
Widzisz coś?
No pokaż, ja se poświecę.
Masz.
Ostatnio jak nóż zgubiłem, to sobie tak znalazłem nóż.
Zgubiłeś nóż w silniku?
Nie w silniku, ale w gorszym miejscu. Coś tam jest.
Gdzie?
Pokazałbym ci nagranie. <laughs> Ale to się nie stanie.
Ale rymowanie.
<laughs> Jak ja ją tam sięgnę?
A gdzie?
Gdzieś tam z tyłu.
Może ja sięgnę. Mam chudsze łapy.
Ale nie, to jakiś gwint chyba.
Sakura.
Mówiłem, nie zgub śrubek tylko.
To po co brałeś dwie od razu? Po jednej trzeba było.
Bo mi dałaś dwie. Tu się na czarnucha przypierdoli, będzie dobrze.
Nie sięgniesz jej?
A widzisz ją gdzieś?
No to przecież mówiłem, nie widzisz.
Ale się okazało, że to jest pręt jednak. Chyba pręt.
Może na podłodze leży, może już spadła.
No już jej nie widzę. Ale przynajmniej zrobimy inspekcję podwozia.
Tak więc po wielu próbach <laughs> jednak nie odzyskaliśmy naszej śruby i zgodnie doszliśmy do wniosku, że jednak wszystkie, wszystkie pięć nie jest potrzebne. Więc składamy tak jak jest. I tak pamiętajcie o tym, że tu za chwilę wjeżdża stożek, więc nie ma się co przejmować.
Jest git?
Jest git. Pal maszynu.
Tak.
Smart aktualnie wygląda tak. Za wiele się nie zmieniło, poza tym, że ubyło jeszcze elementów. Natomiast z przodu już nie mamy nic. Okazało się, że z przodu jednak nie było silnika. Nie no, żartuję. Jest nowy plan na, na swapa do malucha. Nie będzie to silnik ze Smarta, tylko będzie silnik z tej niebieskiej bestii. Tylko problem jest jeden, że nie ma silnika. Są jakieś dwie beczki.